Mam na imię Kuba i gram w Rydzyniaku i fajnie mi grać.
Trzeba zrobić ruch, bo jak ty zrobisz ten ruch tutaj, Kuba, w lewo, to Adam wie, że ma iść w drugą stronę, tak? Ruch, tak?
Mam na imię Adam i gram w Rydzyniaku i chciałbym grać jak, jak w klubach, jak Barcelona, Paryż lub Real Madryt.
Rozpoczęliśmy dziś zajęcia Talent Up. Są to nasze autorskie zajęcia, w których skupimy się na polepszaniu umiejętności naszych najlepszych zawodników.
I teraz do środka.
Cały czas w ruchu, jak piłka się odbije, to jestem gotowy. Co jakiś czas będziemy spotykać się z wyróżniającymi się zawodnikami i skupiać się na aspektach gry, które są bardzo ważne w ich rozwoju.
Chciałbym w przyszłości grać w takich klubach jak, jak, Bar- jak Barcelona, P S G.
I myślenie, i granie. Dziś jest pierwsze takie spotkanie. Skupiamy się na przyjęciu kierunkowym. Kierunkowo i kończy. Tak jest.
O, brawo, Piotrek. No to cofnij, nie?
No, gotowy? Ruch. Tak? Kończy za tamtą bramkę. Dawid już na drugą.
Podobają mi się treningi, lubię trenować.
Na każdym z takich treningów będziemy wybierać wyróżniających się zawodników. Mamy nadzieję, że na każdym treningu będą to inni zawodnicy, ponieważ zainteresowanie tymi treningami jest duże.